Życie to jest chyba najwspanialsza rzecz, jaką nam dano. A przeżyć życie z kimś bliskim, z kimś cudownym, to jest coś, o czym chyba marzy każdy. To życie, i wszyscy wiemy, przemija. To czeka nas wszystkich. Strata to coś, co najtrudniej przeżyć. To jest chyba najtrudniejszy moment. Trzeba sobie z tym poradzić. Ukojenie jest potrzebne. Szczęście to coś, co można mieć zawsze. www.ariamemoria.com. Odnaleźć spokój ducha.